Bananowe lowe, banany zjadamy, później szatkujemy, na otrzymujemy.
Jesteśmy pewni, że nasza jadłodzielnia nauczy dzieci niemarnowania żywności i dzielenia się nią. Nie jesz? Podziel się!
Przeprowadzimy konkursy na najpiękniejsze budki lęgowe i domki dla owadów. Następnie umieścimy je na drzewach rosnących na terenie szkoły. W pobliżu założymy łąkę kwietną.
Chcemy mieć na świeżym powietrzu tablice informacyjne, być tropicielami różnych zwierząt, chcemy skorzystać z ziołowych rabatek do kanapek, a owadom zapewnić schronienie.
Eko-trip do zlewu kup, eko-czary w domu zrób, planetarny układ chroń, eko zacisk bierzmy w dłoń.
Nawet niewielkie zmiany mają znaczenie.
Chociażby zróbmy coś z tymi butelkami.
Mam pomysł, butelka do butelki, zrobimy dla szkoły mebel.
We współpracy z naukowcami stworzymy zielone oczyszczacze powietrza. Zazielenimy szkolne podwórko roślinami, które potrafią pochłaniać pyły.